Tapeta iPhone'a 16 Pro Max przewiduje przyszłość. A mianowicie, o co mi chodzi? Pomyślicie, że coś dziwnego, czy tam ja jestem jakiś szurnięty, ale nie. Zobaczcie na to. Oczywiście to przyszłość iOS-a, a nie przyszłość ciebie. Zobaczcie, czy widzicie te efekty? O te, którą wam pokazałem strzałką. I czy wy już wiecie, o co chodzi? Oto jest Liquid Glass. I nie widzicie może, że to coś to szyba, a to coś to odbicie z tej szyby i druga szyba i trzecia szyba? Teraz już wiecie, że iPhone 16 Pro i Pro Max przewidują system iOS 26. Jeśli chcecie więcej takich porad technologicznych, subskrybujcie mój kanał i lajkujcie ten film. Pamiętajcie też o użyciu komentarzów i napisaniu, co o tym myślicie. Trzymajcie się, cześć!